Moje serduszko, pozdrawiam wasze serduszka i zapraszam na film, który będzie mówił, jak przepracować karmę własnej wartości, zwłaszcza karmę poczucia niskiej własnej wartości. I dlaczego w ogóle schodzimy tutaj na ziemię, aby odrobić tą karmę. Poczucie niskiej wartości jest karmą, którą najczęściej dotyka wielu, wielu ludzi, którą chyba najczęściej schodzimy odrabiać. I w tym momencie skąd ona się bierze? Bierze się stąd, że żyjemy wiele razy. I każde nasze wcielenie to nasz rozwój, czyli mierzymy się z zadaniami, które mają nas rozwinąć, ale też często bierzemy na siebie zadania pierwszy raz, które mają pokazać nam, jaka w nas jest siła i jakim światłem dysponujemy. Czyli jak mocno uwierzyliśmy w swoją iskrę Bożą, swoje światło i mierzymy się z nowymi wydarzeniami w swoim życiu. To, co jest piękne, to te wydarzenia ewoluują, tak jak ewoluuje nasz rozwój, nasze światło i nasze wcielenia. I co się dzieje? Powiedzmy, że w poprzednim wcieleniu mieliśmy rodzinę, gdzie daliśmy się zgasić, czyli powiedzmy mamę, która rządziła i umniejszała naszą wartość, że nic ci się nie uda, ty jesteś taki i owaki, czy taka i owaka. No i my zaczęliśmy spuszczać głowę, no bo mama ma rację, bo to rodzic, no i tak dalej, i tak dalej. Druga strona, na przykład tato, mówił do swego syna, nic ci się nie uda, ty jesteś taki, taki, nie ma szans, żeby ci się udało w życiu, czyli umniejsza jego jestestwo. No jeżeli dzieje się to pierwszy raz, no to wielu z nas zaczyna co robić? Samokrytykować siebie. Czyli wierzymy w to, co mówią te najbliższe nam osoby. A jeżeli mamy jeszcze przestrzeń, w której podobno żyjemy tylko raz, no to na pytanie, dlaczego mam takich rodziców i dlaczego mam tak pod górkę, dlaczego oni mnie tak nie lubią, nie kochają i tak mnie umniejszają, no powinno nas nakierować na odpowiedź na to pytanie, czyli że nie żyjemy tylko raz. Ale powiedzmy, że wielu z nas nie odrobiło za pierwszym razem taką karmę. Czyli uwierzyło w to, co mówili rodzice, a potem co mówili ludzie i stajemy się taką ofiarą. No, odchodzimy, czasami popełniamy samobójstwa, czasami poddajemy się, czyli depresja, czasami rak i tak dalej. Odchodzimy na drugą stronę, no i w tym momencie tam wszystko jest jasne, klarowne, ok. Czyli dobra, nie udało mi się za pierwszym razem, schodzę drugi raz.
I co się dzieje? Znowu podobny schemat. Wybieramy sobie rodzinę, która też będzie nam umniejszać. Czyli będzie wprowadzała w nas samokrytyka. Będzie wprowadzała nas poczucie niskiej wartości. Czyli mamy tak zwany poligon, gdzie mama, tata, brat, siostra, teść, teściowa i tak dalej będzie próbować nas zgasić. No i od nas zależy, czy się damy zgasić, czy nie. Cała filozofia i cała przyjemność rozwoju duchowego i rozwoju na ziemi polega właśnie na tym, aby zmierzyć się z większymi wyzwaniami. I one są większe na wielu płaszczyznach. A teraz jesteśmy w czasach, gdzie chyba mamy jedno z największych wyzwań, jak przeprowadzenie siebie przez czasy ostateczne, gdzie wszystko będzie nam mówić, że się nie da, że jest złe, że nas zniszczy i w tym momencie będzie umniejszało naszą wartość. Czyli będzie podważało poczucie naszej wartości. I tutaj druga strona, która właśnie jest od tego, aby sprawdzić poczucie naszej wartości, czy to będą osoby bliskie, czy osoby w pracy, czy wiadomości w internecie, czy wydarzenia globalne. Wszystko to ma nas załamać, czyli spowodować, że to poczucie niskiej wartości zagości w nas, a my w pewnym momencie powiemy stop, spojrzymy na siebie w lustrze i powiemy: jestem światłem, jestem miłością, jestem cudem Bożym, jestem siłą i odwagą Boga na ziemi, więc dziękuję za swoje życie i dziękuję za przyjemność, która mnie spotkała. I uśmiecham się do ludzi, którzy chcieli mnie zgasić, do wiadomości, które zasiały we mnie strach i lęk, które chciały mnie gdzieś zatrzymać w jakimś miejscu i do kolegów z pracy, do rzeczywistości, w której jestem. Odrabiam akceptację i zrozumienie. Dlaczego? Dlatego, że siła waszego serca zbudowana jest z światła, czyli z wartości pozytywnych. A tam cierpliwość, akceptacja, zrozumienie, docenienie siebie, szlachetność, szacunek, dobroć, wszystko tam gości. Wystarczy sięgnąć po to światło, wystarczy na nie spojrzeć, uśmiechnąć się do niego, a ono zmieni całą waszą rzeczywistość. A co tym idzie? Wystarczy zrozumieć, że nie żyjemy raz i że ci rodzice, których wybraliśmy, i to miejsce pracy, ludzie, którzy są koło nas, to ludzie, którzy mają zadanie, abyśmy my odrobili swoją karmę. Więc będą robić wszystko, aby nas zgasić i abyśmy my powiedzieli słowo nie, dziękuję, już wiem, kim jestem, wiem, po co jesteście. Karmę poczucia własnej wartości odrabia się uśmiechem do lustra, zrozumieniem i akceptacją swego jestestwa, swego życia.
Zrozumieniem, że wszyscy dookoła to istoty, z którymi się umówiliśmy na to, aby przepracować, powiedzmy, takie założenie, takie wartości. I kiedy macie tą świadomość, że to zabawa i podbiliście sobie poprzeczkę, bo każda wartość składa się z wielu skal, o których mówiłem. Można mieć poczucie własnej wartości zniszczone przez mamę, a można mieć przez męża, można mieć przez dzieci, można mieć przez ludzi w pracy, można mieć przez jakieś molestowanie, można mieć przez bicie, można mieć przez alkohol w rodzinie. Na wielu płaszczyznach odrabiamy lekcje. I zobaczcie, jedna wartość, a tyle różnorodności, tyle możliwości zaistnienia w tych rzeczywistościach. Powiedzmy, jak ja to odbieram? Okej, mam życie wieczne. Patrzę sobie na życie wieczne. Dobra, nie byłem w rodzinie alkoholików. Czyli tam, gdzie alkohol stał się bóstwem. Czyli no to hop do rodziny alkoholików. W cudzysłowie oczywiście. No a na górze umawiam się, tato, będziesz pił. Daj spokój, przecież ja nie piję. Ale tam na dole popijesz. No dobra, ale tak w umiarze. Dobra, bez umiaru. Mama, będziesz żoną alkoholika. Daj spokój, no ale czad. Ale bawiła się tak? Nie. No to ciekawe, czy dasz radę. Czy zapanujemy nad nałogiem? Czy on nas zniszczy? Pasuje nam taka zabawa? No to hyc na dół, do brzuszków, z brzuszka do światła. No i gdzie jest tato? Tato pije. No jak pije? Jak on śmiał pić? Przecież ja się urodziłem. No tato pije, bo się urodziłeś. Tylko <laughs> będzie pił tak do 18 roku życia. No bo tak świętuje twoje urodziny. No i tak to po prostu wygląda w świecie zabawy dusz. Ale ludzie, poprzez to, że widzą swoje życie poprzez pryzmat utrudnienia jednego życia, czyli w cudzysłowie, że mamy narzuconą formę religijną, że żyjemy tylko raz. I naukową, i niby społeczną. Więc nic dziwnego, że kiedy schodzę do takiej rodziny, no to krzyczę na tatę i mamę i na świat, na Boga, jak on śmiał mi podarować takich rodziców, a czemu nie mam takich rodziców, jak ma moja koleżanka ze szkoły czy z pracy, gdzie tam wszystko się układa i są pełni miłości. W tym momencie znów rzeczywistość rozbija schemat jednego życia i bardzo szybko wchodzę na schemat, aha, to jest rozwój. Czyli ja tutaj mam kilkadziesiąt lat, żeby się w tym pobawić, a tam sobie odpoczywam, mam wakacje w raju, a tutaj bawię się w takie założenia. I właśnie niskie poczucie własnej wartości może być odrobione na wielu płaszczyznach, ale nigdy nie przechodzi przez schemat jednego życia. Zawsze jest ono połączone z waszą karmą i zawsze na pytanie, dlaczego mnie tak spotkało, co mnie łączy z tymi ludźmi, okaże się, że to są ci ludzie, którzy w tamtym wcieleniu gdzieś tam ci umniejszali, gdzieś tam była jakaś rywalizacja, coś było niesympatycznego, bo ty zrobiłaś im coś niesympatycznego. I w tym momencie trzeba to wszystko jeszcze raz odrobić, czyli zmierzyć się z nowym wyzwaniem.
Powiem tak, ponieważ byłem nałogowym graczem, uzależnionym od gier, to często ludzie piszą do mnie, że nasze życie jest jak gra. Masz bohatera i on jest goły i wesoły na początku. Bardzo często nie ma ani pieniędzy, tam jest zero na koncie, żadnych, powiedzmy, artefaktów czy żadnej zbroi, aby się bronić. No i wchodzi w jakąś przestrzeń, tak? No i uczy się poruszać po tej przestrzeni. I to jest, co jest fajne w grach, że za jakieś fajne uczynki otrzymujemy wreszcie jakiś zwrot energii, czyli konsekwencje. No i wtedy sobie tą, powiedzmy, postać ubieramy, idziemy dalej, ona nam wzrasta, jest silniejsza. I tak jest ze światłem w naszym ciele. Przez wiele wcieleń my wzrastamy, rozjaśniamy się, aby właśnie być w takich czasach ostatecznych, w jakich teraz wszyscy żyjemy. Aby świecić tym światłem, aby nie dać się zgasić teoriami spiskowymi, tym krzykiem, paniką, która teraz jest na ziemi. Każdy z nas dorósł do tych czasów. Każdy z nas miał karmę, aby zmierzyć się z tymi czasami. Ale nie każdy odrobi poczucie własnej wartości w tym czasie i nie przejdzie przez te czasy do ich końca. Po prostu czasami przerasta nas nasza rzeczywistość, jak to niektórzy mówią, i gaśniemy. Popełniamy samobójstwa, odchodzimy, załamujemy się, idziemy w depresję, do szpitali psychiatrycznych. Nie są to łatwe czasy, ale każdy z nas się na nie zgodził. Każdy z nas uznał, że sobie da radę. Ale czasami każdy z nas pomaga innym ludziom odrobić poczucie własnej wartości, różne inne założenia przed zejściem na ziemię. Więc kiedy macie świadomość tego, jak skonstruowane jest nasze jestestwo, jak żyjemy wiecznie, automatycznie inaczej spojrzycie na rzeczywistość. I co się dzieje? Osoba, która miała doprowadzić was do poczucia niskiej wartości, do momentu, kiedy macie powiedzieć stop, ja jestem światłem na ziemi, miłością. Automatycznie, kiedy wykonała to zadanie i kiedy wy mówicie stop, bardzo często staje się waszym przyjacielem, kolegą, podajecie sobie rękę. Natomiast przychodzą inni na jego miejsce. Czyli ta poprzeczka została odrobiona, macie chwilę oddechu i co się dzieje? Kolejni próbują was zgasić. Natomiast kiedy zaczynacie traktować to jako zabawę, jako przyjemność i patrzycie na te wydarzenia w życiu, <laughs> ale dołożyliście, ale nic to nie dało, to automatycznie przestają tworzyć takie wydarzenia. Bo one nie wpływają na was. Wy wiecie, kim jesteście.
Natomiast zaczynacie się bawić swoim życiem wydarzeniami, które mamy. Ponieważ mamy tak kolorowe czasy, jak zatrzymanie systemu, rozsypanie wszystkiego, co widzieliśmy, tworzenie nowego, kreację rzeczywistości, wejście na ścieżkę rozwoju duchowego, oświecenia, uduchowienia. Mamy tak genialne czasy, na które się zgodziliśmy. Nic dziwnego, że w ciągu kilkudziesięciu lat przybyło nas prawie dwukrotnie, tak, z 4 miliardów na około 8 miliardów. To nic dziwnego, że pchaliśmy się na te czasy ostateczne, aby w nich rozwinąć siebie, aby nauczyć się sortować wiadomości, które do nas przypływają, aby odnaleźć się w takich czasach zawirowań, w czasach bankructw, gdzie tracimy pracę, gdzie ktoś nam mówi, że jesteśmy tacy i owacy, gdzie ktoś nam mówi, że to wszystko prowadzi do zniszczenia, depopulacji, do wojen i tak dalej, i tak dalej. Fenomenalne czasy, jak ktoś to się nazwie, fenomenalna gra, gdzie każdy z nas stworzył sobie bohatera przez swoje wcielenia, aby odnaleźć się w tych czasach. I ja życzę wszystkim, aby właśnie patrząc w lustro, widzieli w sobie siłę światła i siłę swojej zgody na te czasy. Bo skoro mam świadomość, że wybrałem taką rodzinę, wybrałem taką drogę, wybrałem kogoś, kto mnie umniejsza, to znaczy, że odrabiam wartość poczucia siebie. Stworzenia w sobie światła ponad wszystko, co chce je zgasić. To fenomenalna zabawa. A jak widzimy, wszystko teraz próbuje zgasić nasze jestestwo. Wszystko podsiane jest strachem i lękiem. Wiadomości w necie, wiadomości w mediach, szczepienia i tak dalej. Kolorowa rzeczywistość, w której mnóstwo jest różnych wibracji. No i my, każdy z nas, który w tej rzeczywistości funkcjonuje. Zadajcie sobie jedno pytanie. Czy wybierając te czasy, chcieliście przyjść tutaj, żeby się bać, żeby panikować, żeby uwierzyć, że zło jest mocniejsze na ziemi i że to wszystko idzie do zniszczenia was i depopulacji? Czy jednak wybierając te czasy, rozumiejąc waszą karmę i możliwość zmierzenia się z waszym życiem wiecznym, wybraliście te czasy, aby rozświetlić je swoim światłem, aby tworzyć przepiękne, cudowne, wysokie wibracje pozytywne, szlachetności, dobroci, szacunku, zrozumienia, akceptacji, cierpliwości, które skreują nową rzeczywistość. Każdy z was tam na górze, kiedy patrzył na te czasy, pewnie odpowiedź była prosta. A teraz, kiedy jesteście w tych czasach, jesteście w swoich ciałach, w swoich rodzinach, czy czasami bez rodzin, w swoich związkach, trudnych relacjach i tak dalej, każdy z was odpowiada na to pytanie jeszcze raz swoim życiem. Czy daje się zgasić i zostaje w poczuciu niskiej wartości? Czy jednak rozumiem, po co jestem na tym czasie, w tej rzeczywistości, ze swoim światłem?
Istoty, które wybrały drogę mroku, czyli tak zwane zło.
Zrobi wszystko, abyście zatrzymali się w swoim rozwoju duchowym, o czym był poprzedni film. Abyście nie przeszli z obudzenia do oświecenia i uduchowienia. Zrobi to, tworząc fakty, tak, aby w nich było pełno strachu i lęku, przeinaczając fakt na swoją stronę, czyli podporządkowując wszystkie wydarzenia teraźniejsze w przyszłości na strach i lęk. Czym się karmi. Ale to wy decydujecie, czy ten strach i lęk zagości w waszym sercu, czy nie. Czy w waszym sercu i waszym umyśle będzie światło, zrozumienie tych czasów, zrozumienie siły, jaką macie w sobie, czy będziecie pełni strachu, lęku, paniki, krzyku. Czy w waszym jestestwie zaczniecie być istotami, które rozumieją istotę stworzenia i rozumieją reguły tej gry, czy będziecie sędziami, dobry, zły, którzy próbują ogarnąć jednym jestestwem rzeczywistość, w której się znaleźli. To, co jest najfajniejsze w tych czasach, to możliwość zmiany widzenia. Wielu ludzi widzi ten świat poprzez swoje oczy swojej rzeczywistości, jednego życia. Poprzez oczy mediów, filmów, książek, których się naczytali. Ale świat ducha pozwala nam patrzeć na to w nieograniczony sposób. Nasze oczy zamieniają się w oczy istoty stworzenia, czyli szerokości świata, w którym się znajdujemy. Widzimy nasze jestestwo nie tylko przez pryzmat swojego życia, ale przez pryzmat wielu ludzi na Ziemi, którzy są skrajnie różni od siebie. Przez wielu istot pozaziemskich, które poznamy, rozwijając ducha, łącząc się z nimi fizycznie i psychicznie w medytacji. Wielu z nas zaczyna widzieć nasz świat z perspektywy innych planet, innej rzeczywistości równoległej, innych swoich jaźni. I to jest geniusz tych czasów. Natomiast wielu z Was zostanie zakrzyczanych przez to, że jest tylko jedna rzeczywistość i jedna droga. I ci, którzy uwierzyli, że zło rządzi na ziemi, będą krzyczeć, że koniec, depopulacja, zniszczenie i tak dalej. Ci, którzy uwierzyli w jedno życie, będą krzyczeli niesprawiedliwością boską, karą boską i tak dalej. Ci, którzy uwierzyli, że jedyną drogą na ziemi jest pieniądz, praca, będą na was krzyczeć, że co wy robicie, rozsypujecie system, to jest jedyna dobra droga.
I ci, którzy rozwijają się duchowo, będą wam mówić, że coś tam u was nie gra, coś jest nie tak, że musicie iść tak jak oni, czyli narzucając im swoją drogę. Kiedy każdy z was zrozumie, że jest oryginalną drogą na ziemi, oryginalnym jestestwem i że może patrzeć przez pryzmat wszystkiego, co zostało stworzone, to zrozumie, że każdy dookoła nas jest informacją, wskazówką do odrobienia wartości, do spojrzenia inaczej na świat, do zobaczenia różnorodności tego świata i do przyjemności egzystencji, w której uczestniczymy. Do zbudowania swojego bohatera, ubranego w możliwości ducha i materii, w możliwości, które nabył poprzez wędrówkę w swojej grze zwanej życiem. Każdy z Was jest takim bohaterem i niech nie zapomina o tym, że za sobą ma mnóstwo wędrówek, która doprowadziła go do takich czasów. Jeżeli mamy czasy, które sprawdzą każdego z nas, jeżeli w tych czasach każdy z nas osądzi siebie przez samego siebie, to mogę Wam życzyć tylko jednego, aby każdy z Was osądzał siebie przez siłę światła, które niesie w sobie, w swoim ciele. A to spowoduje, że docenicie każdą sekundę Waszego życia. I możecie żyć tak, aby uważać, że każde życie jest cudem i każda chwila w Waszym życiu jest cudem. Albo tak, że nic nigdy nim nie było. Życzę każdemu, aby zrozumiał karmę poczucia niskiej wartości i zrozumiał, że tą karmę zamyka się wtedy, kiedy spojrzysz w lustro z uśmiechem i podziękujesz sobie, docenisz siebie za to, że miałeś odwagę wybrać taką karmę, takich rodziców, taką pracę, wszystko to, co cię umniejsza, taki świat. A mimo to ciągle jeszcze stoisz przed lustrem i ciągle masz siłę, żeby się uśmiechnąć. Dziękuję za ten film.